Siemaneczko, mordeczki, z tej strony Gołębie Ziutka Budapeszty i nie tylko. Dzisiaj mamy już niedzielę, ostatni dzień wakacji, godzinę 20, tam 30 chyba. Jakoś tak, nie wiem, nie będę patrzył, bo znowu źle się nagra. Co wam powiem, to wam powiem. Jedzenie mają dużo, nie chcą jeść. Dzisiaj ich wypuszczałem i wczoraj. Ale te górniaki zamojskie to ja je połapałem do klatki. Wam powiem, już nie wiem, co to się dzieje z tymi gołębiami, normalnie. Ale mi biorą i zdychają, latają w locie i z góry spadają. Normalnie wam powiem. Nie wiem, co to może być i tak się was pytam. Normalnie gołąb zdrowy, nic mu nie tego, tylko zerwał się na przykład do latania i na ziemię spadnie i po gołębiu. Dzisiaj to mewki tej o... Kurde, jak się wystraszyły. Mewki tej o. O tej o samicy. Samiec zdech. Wczoraj boka tego. Boka. Samiec. Kurde, młody. Młody jeden bok jest czerwony. Teraz wam powiem. Tutaj. O tych młodych. Podłożyłem tu. Nie wiem po co, ale już niech tam będą. Ten górniak i szarik poszedł. Też gdzieś zdechły. Górniak na dachu. Nie wiem jakim cudem. Kurczę, raz taki młody. Podłożony. A to krzyżówka i to się wszystko tu pewno wychowa. Takie łopo wychodziły. Ale dla dziadka by były te dwa czarne. I ten o, i te o też w sumie. Ten najlejszczebia. Albo tak o, jakby. No wiadomo, co chodzi. I kurczę raz. Niech mi ktoś powie w komentarzu, napiszcie, że to może być. A tutaj miętę zrobiłem, wam powiem. Tylko że to już wody im dolałem, bo tu trochę było gorąco, wodę zalałem. Tu tak pachniało się miętą, na razie im nie daję. Nie wiem czego to tak. Tutaj obrączki mam. Witaminę B nie chcę wam pokazywać tego. Tu tabletki mam na katar, co wam mówiłem. Tutaj pszenicę mam we worku. Tu zaraz. I co? Nic więcej tutaj ciekawego się nie dzieje, obcych nie ma. A nie, był, ja wam nie nagrałem, był. Gołębie były zamknięte, siadł na stodołę, później na rawkę. Ja tutaj... Czekaj, to łapałem, tutaj żeby parowania, tu otwarte były drzwi. Prawie by zalazł, nie wiem, taki długi gołąb był, zamojski. Ale poleciał. Młody. Chyba obrączki nawet miał, nie wiem. Albo nie miał. A, nie wiem. Jaka to polityka. Grit mi się skończył, bo tu były, tu pszenice też im sypię, ale tu za dużo mają.
Tak jedzą gołębie ziemi. No bo muszę to powyjadać, niestety. Tutaj mi kurde któręś wywala wodę. Tak mokro tu. Tu wysprzątać będę musiał. Jutro do szkoły, niestety. Taki krótki film wam nagram. I co ja wam powiem? Nie wiem, czy ta mewka wychowa te dwa młode, raczej tego gdzieś zabiorę. Gdzieś podłożę po coś, niech tę mewkę chowa. Tutaj pocztusy wam pokażę. Po tym samcu i po... Gdzie ta siwa samica? Jeszcze raz. O, dobra, nie wiem gdzie ona. Nie widzę ją. Nie ma ją tu. Patrz to. Takie o. Kolor wyszedł taki śmieszny. Może by sobie je zostawił. Kurde, nie widać tu tego koloru. Ale... O, nogi mają obrośnięte. Kurde, to tego nie widać. A, bo ja lampkę mam w telefonie włączony. Tutaj taki. O. Dobra, nie widać tego. Tutaj siedzę na tych zamojskich jakieś podłożone. Kurczę, raz, a to się zbiło gdzieś. Chyba zalężone. Ała. Co wam powiem jeszcze? Tu się kingi wykluły. Tutaj mają jajka. Tutaj wyszłańce. Tutaj coś. No, tutaj jest coś. To zaraz ten będzie. Poczekaj, to, bo tu ten młody tam był. Ja to od razu podłożę. Tego tam niech tam se chowają, bo tu mewka nie chowa mi mewkę. Ta mewka też taka jakaś niemrawa. A, zdechnie, to trudno. Oj. Oj, tu też ty... No. To tutaj mi zdechło też, właśnie wam mówię. Tak lata, normalnie latają gołębie zdrowe, kurde mać. I spadają i zdychają od razu. No nie wiem, co to może być. Powiedzcie, jak ktoś wie, co to może być, niech mi napisze, bo tu zaraz, żeby pół hodowli nie pozdychało tak. Nie wiem, gdzie ta pocztowca samica, ale chyba na dworze. Bo tam światło zaświecone i tam poszły na lawkę. Nie wiem. Co tu więcej wam powiem. Dobra. Kończę ten film, idę do domu. Co tu będę więcej wam nagrywał? Powiedzcie mi, co to może być. Zostawcie łapkę w górę, komentarz. Jak ktoś wie, co to może być. Pierzą się gołębi bardzo. Ja już zakończam film.
A, może jutro coś nagram, może wypuszczę te zamojskie, bo już ich nie będę łapał. Dobra, to zostawcie łapkę w górę, komentarz, jak ktoś wie, co to może być, niech napisze. I czym to zwalczyć, przepraszam, jak się da. A czekaj to. Dobra. Nie, bo myślałem, że jeszcze jednego gołębia nie ma, ale jest. No i dobra, zakończę ten film. Zostawcie łapkę w górę, komentarz. Żegnam się z wami, na razie.